Calineczka. Była sobie kiedyś kobieta, która bardzo chciała mieć dziecko. Udała się więc do wróżki i powiedziała: Chciałabym mieć maleńką córeczkę. Czy mogłabyś mi pomóc? Pomogę ci, rzekła wróżka. Dam ci ziarnko, ale to ziarnko jest niezwykłe. Posadź je w donicy i pielęgnuj. Dziękuję, powiedziała kobieta i pożegnała wróżkę. Gdy wróciła do domu, posadziła ziarnko. Po jakimś czasie wyrosła roślinka, wypuściła małe listki, a pośrodku zakwitł kwiat podobny do tulipana. Ależ piękny kwiat, zawołała kobieta. Po chwili kwiat rozchylił swe płatki, a w środku ukazała się śliczna, maleńka dziewczynka. Kobieta dała jej na imię Calineczka. Mama postanowiła przygotować dla swojej córeczki łóżeczko. Wzięła więc łupinkę orzecha, kilka płatków fiołka do wyściełania łóżka i płatek róży do przykrycia. W nocy Calineczka spała w łupince, a za dnia przebywała na stole. Talerz z wodą służył jej za sadzawkę, a listek tulipana za łódkę. Pływała więc Calineczka całymi dniami i pięknie przy tym śpiewała. Ale pewnej nocy, kiedy Calineczka spała, przez otwarte okno dostała się do pokoju zielona żaba. Od razu zauważyła dziewczynkę, która spała pod różową kołderką. Byłaby idealną żoną dla mojego syna, pomyślała żaba i porwała biedną Calineczkę razem z łupinką. Zabrała ją do swojego domu, ciemnego i wilgotnego. Kum, powiedział syn żaby, gdy ujrzał dziewczynkę. Bądź cicho, bo ją obudzisz, powiedziała żaba. Zanieś ją na środek strumienia, na liść lilii wodnej. Stamtąd nie ucieknie, a ja urządzę wam przytulne, błotniste mieszkanie. Kiedy Calineczka się obudziła, bardzo się przestraszyła, a z oczu pociekły jej łzy. Otaczała ją głęboka woda, a do brzegu było daleko.
Tymczasem podpłynęła do niej żaba ze swoim synem. To jest mój syn, powiedziała. Chcę cię pojąć za żonę. Kum, kum, powiedział syn żaby. Niedługo odpłynęli, a dziewczynka usiadła na liściu i płakała, bo nie chciała być żoną syna żaby. Rybki, które pluskały się w wodzie, słyszały, co mówiła żaba. Żal im się zrobiło ślicznej dziewczynki, przygryzły więc łodyżkę listka. Listek odpłynął hen daleko. Calineczka mijała wsie i miasteczka, podziwiając widoki. Aż ptaki na drzewach nie mogły się nadziwić, jaka to piękna dziewczynka siedzi na listku. Wtem podfrunął do niej motylek. Calineczka przywiązała motyla do listka swoim paskiem od sukienki. Teraz płynęła jeszcze szybciej. Nagle ogromny chrabąszcz złapał ją i pofrunął z nią na drzewo. Niebawem przybyły inne chrabąszcze, które chciały ją poznać. Ale nie spodobało im się to, bo nie wyglądała tak jak one. Nie miała rożków, a poza tym była szczupła. I chociaż chrabąszczowi Calineczka się podobała, to uwierzył innym, że wcale nie jest ładna. Odniósł ją daleko do swego domku na łąkę, posadził ją na kwiatku i zostawił. Dziewczynka była bardzo smutna, bo też uwierzyła, że jest brzydka. Ale nie miała dokąd pójść, mieszkała więc na łące całe lato. Łóżeczko zrobiła sobie z trawy i spała pod listkiem, by nie zmoknąć w deszczu. Piła nektar z kwiatów i poranną rosę. Minęło lato, minęła jesień i zaczęło robić się zimno. Calineczka nie miała się czym okryć i nie miała co jeść. Wkrótce zaczął padać śnieg. Dziewczynka błądziła więc w poszukiwaniu schronienia, aż dotarła do mysiej norki. Było tam ciepło i przytulnie, a w spiżarni półki uginały się od zapasów. Calineczka zziębnięta i wyczerpana poprosiła myszkę o jedno małe ziarnko. Myszce żal się zrobiło dziewczynki, więc zaprosiła ją na podwieczorek. A potem powiedziała: możesz u mnie mieszkać całą zimę, pomożesz mi tylko w domowych porządkach i będziesz mi opowiadać bajki. Calineczka bardzo się ucieszyła, pomagała myszce z ochotą we wszystkich pracach.
Będziemy miały gościa, powiedziała raz myszka. Czasem odwiedza mnie sąsiad Kret. Jest bardzo bogaty. Może się z tobą ożeni. Tylko ma słaby wzrok. Będziesz musiała mu śpiewać i opowiadać historyjki. Na pewno zakocha się w twoim głosie. Wieczorem przyszedł Kret w eleganckim aksamitnym okryciu. Myszka podała najlepsze ciasteczka i herbatkę. Kret opowiadał o swoim ogromnym mieszkaniu, które bardzo lubił. Mówił też, że nie lubi słońca i kwiatów. Calineczka śpiewała piosenki swoim słodkim głosikiem. Pan Kret od razu się w niej zakochał. Zaprosił więc myszkę i Calineczkę, by obejrzały jego dom. Ostrzegł je tylko, że w korytarzu leży martwy ptak. Kiedy doszli do korytarza, w którym leżała martwa jaskółka, Kret pogardliwie przeszedł obok niej. Dziewczynce zaś zdawało się, że ptak się poruszył. Tej nocy Calineczka nie mogła usnąć. Wciąż rozmyślała o jaskółce. Wstała więc po cichutku. Wzięła trochę liści i wybiegła na zewnątrz, by okryć nimi jaskółkę. Potem przytuliła głowę do zmarzniętego ptaszka. Nagle poczuła cichutkie bicie jego serduszka, więc ptaszek żył. Widocznie był zbyt słaby lub chory i nie odleciał na zimę do ciepłych krajów. Calineczka robiła wszystko, by uratować jaskółkę. Nosiła jej ukradkiem sianko, listki do okrycia, a także ziarenka do jedzenia. W końcu, którejś nocy, ptaszek otworzył oczy. Dziękuję ci, dziewczynko, za opiekę, wyszeptała jaskółka. Niedługo wyzdrowieję i znów polecę w stronę ciepłego słońca. Nie ma teraz ciepłego słońca, szepnęła dziewczynka. Jest mroźna zima i sypie śnieg. Jaskółka opowiedziała o swoim zranionym skrzydełku i o tym, że nie mogła odlecieć wraz z innymi ptakami. Kiedy przyszła jesień, ona osłabła z głodu i zimna, ale nie pamiętała, jak dostała się pod ziemię. Do końca zimy Calineczka w tajemnicy troszczyła się o ptaszka. Kret i myszka pewnie by się gniewali na dziewczynkę, bo nie lubili ptaszków. A kiedy nadeszła wiosna, Calineczka pomogła wydostać się jaskółce na powierzchnię. Poleć ze mną, poprosiła jaskółka, zaniosę cię na swym grzbiecie hen daleko do cudownej krainy. Nie mogę, rzekła dziewczynka, polna myszka pogniewałaby się na mnie, gdybym ją zostawiła. Więc zostań i bądź szczęśliwa, zawołała jaskółka i wzleciała do nieba.
Dziewczynka została, ale ciężko jej było na sercu. Bardzo polubiła jaskółkę i chociaż była już wiosna i wszystko budziło się do życia, a słonko przygrzewało coraz mocniej, Calineczka nie mogła się tym cieszyć. Myszka zabraniała jej wychodzić z norki, a do norki słonko w ogóle nie dochodziło. Moja droga, odezwała się myszka pewnego razu, pan Kret poprosił o twoją rękę. Zostaniesz jego żoną. Czyż to nie wspaniałe? Musimy tylko uszyć ci wyprawę. I Calineczka przędła i szyła całymi dniami, a pan Kret przychodził codziennie na herbatkę. Wciąż opowiadał o tym, jak nie znosi prażącego słońca. Myszka przyznała mu rację, też nie lubiła lata i upału. Pan Kret i myszka ustalili, że wesele odbędzie się jesienią. Dziewczynka była przerażona, bo nie chciała być żoną Kreta. Nie chciała mieszkać w norce pod ziemią i już nigdy więcej nie oglądać kwiatów i słońca. Codziennie wymykała się pokryjomu z norki myszki i obserwowała słońce. Żegnaj, słoneczko, wciąż powtarzała. Przytuliła się do małego kwiatka i mówiła cichutko: jeśli kiedyś zobaczysz jaskółkę, powiedz jej, że zawsze będę o niej myśleć. Lecz nagle Calineczka usłyszała nad głową trzepot skrzydeł. Spojrzała w niebo i zobaczyła swoją ukochaną jaskółkę. Jakże się ucieszyła! Ptaszek od razu usiadł koło niej i zapytał: czemu jesteś taka smutna, moja kochana? A Calineczka opowiedziała jej, że dziś zostanie żoną pana Kreta. Zamieszka w norce pod ziemią, gdzie nigdy już nie zobaczy promieni słonecznych i nie usłyszy świergotu ptaków. Mówiąc to, płakała żałośnie. Przestań płakać, powiedziała jaskółka. Niedługo zacznie się zima, spadnie śnieg i mróz zetnie wszystko wokół, a ja mam zamiar polecieć do ciepłych krajów. Jak widzisz, dzięki twojej opiece całkiem już wyzdrowiałam. Skrzydełko mam sprawne i silne. Poleć ze mną, bardzo cię proszę. Możesz usiąść na moim grzbiecie. Pofruniemy hen daleko za morza, gdzie jest słoneczne i upalne lato przez cały rok i gdzie rosną najpiękniejsze kolorowe kwiaty. Poleć ze mną. Tylko tak mogę ci się odwdzięczyć za twoje dobre serduszko. Ty mnie uratowałaś od śmierci, gdy leżałam w zimnym, ciemnym korytarzu, a ja chcę uratować cię przed okropnym losem u boku pana Kreta. Dobrze więc, zgadzam się, rzekła Calineczka. Polecę z tobą, a pan Kret niech mnie szuka. Wcale mi go nie żal, nie lubi słońca i kwiatów, nie lubi ptaków, chyba więc nie może być dobry. Dziewczynka wdrapała się na grzbiet jaskółki i złapała ją za piórka, żeby nie spaść po drodze. Ptaszek wzbił się w powietrze i leciał nad morzami i lasami i ośnieżonymi wierzchołkami gór. Leciały i leciały, aż doleciały do ciepłych krajów. Jakże było tu cudownie, słonecznie i upalnie. Wszędzie rosły soczyste winogrona, cytryny i pomarańcze, a także kwiaty o tysiącach kolorów. A jak pięknie pachniało! Nad łąkami zaś latały różnobarwne motylki. Jaskółka wciąż leciała, a im dalej leciała, tym piękniejszy stawał się krajobraz i tym cieplejsze powietrze.
W końcu jaskółka usiadła na ogromnym, lśniącym jeziorem, ukrytym wśród bujnej zieleni. W oddali Calineczka dostrzegła biały pałac. Wokół jego kolumn i balustrad pięło się dzikie wino, a pod dachem było mnóstwo jaskółczych gniazd. To jest mój dom, powiedziała jaskółka, ale ty musisz poszukać sobie innego miejsca. W moim ciasnym gniazdku byłoby ci niewygodnie. Możesz zamieszkać w którymś z tych kolorowych, pachnących kwiatów, które kwitną wokół pałacu. Jakież było jej zdziwienie, gdy zauważyła, że ktoś już tu mieszka. Był to mały człowieczek, podobny do niej. Na głowie miał koronę, a u ramion srebrzyste skrzydełka. Jego ciało zaś było przejrzyste, a ubrany był w wspaniałe królewskie szaty. Był to sam król elfów. Ach, jaki on piękny, powiedziała Calineczka. Gdy tylko król zobaczył Calineczkę, od razu się uśmiechnął. Podarował dziewczynce swą złotą koronę i zapytał, czy zostanie jego żoną królową elfów. Calineczka oniemiała ze szczęścia, nigdy nawet nie marzyła o tym, by zostać żoną króla. Nie, nie zasługuję na to, rzekła cichutko. Ależ zasługujesz, na pewno zasługujesz, zawołał elf. Skoro jaskółka przyniosła cię tu na swym grzbiecie, to znaczy, że cię pokochała. A jaskółki kochają tylko tych, co mają dobre serce. Królowa elfów powinna być właśnie taka jak ty.
Skrzydła dać, zabrać cię aż do gwiazd, byś na
Wszędzie zapanowała radość. Wszyscy mieszkańcy krainy podziwiali niezwykłą urodę Calineczki. Podarowali jej też przeźroczyste skrzydełka, by mogła fruwać z kwiatka na kwiatek. Przez całe lato jaskółka śpiewała młodej parze i innym mieszkańcom cudne melodie.
Chcę ci skrzydła dać, wezmę cię w daleki świat. Wszystko, o czym śnimy, wkrótce spełni się. Wszystko, czego tylko pragniesz, czego tylko chcesz. Wezmę cię w krainę marzeń i już nie opuszczę cię. Chcę ci skrzydła dać, porzuć życie, jakie znasz, poznasz inny.
Wystąpili Tomek Panek, Antek Różycki, Antek Jęczalik, Iga Szul, Nikola Bakota, Zosia Kłos, Sebastian Nawojski, Nikola Miśtak, Zosia Żuchowska, Łucja Lis, Klara Bartoń i Kuba Wilczek.
Nie ma rzeczy niemożliwych. Nic nie jest niemożliwe wszak, gdy ci serce da znak. Aha, na skrzydłach magii polecisz w świat, gdy ci serce da znak.